Mateusz Don Diego Kubiszyn. Mateusz, powiedz, co czujesz po tej walce?
Wkurwienie? Mimo że trochę się uśmiecham, ale to taki uśmiech trochę przez zęby bardziej. No taki niedosyt czuję, nie, wiesz, ja mam ambicje mocno sportowe, ja chcę wygrywać pojedynki i no też, no powiedzmy, jestem przyzwyczajony w cudzysłowie do tego wygrywania i no trochę szkoda, no nie wiem, no po prostu Izu zawalczył trochę mądrzej, wykorzystał swoje warunki fizyczne, mieli dobry, z narożnikiem dobry game plan na tą walkę, zrobili to dobrze, no ja nie wiem, kurczę, no. Wydaje mi się, że mogłem zawalczyć trochę lepiej, nie, ale teraz to już sobie mogę tylko gadać.
A jakbyś wszedł jeszcze raz do oktagonu, to co byś zrobił inaczej wtedy?
Na pewno bym był od razu dużo bardziej agresywny, nie? Dużo mocniej bym te wymiany starał się zaznaczać i nie wpadałbym tak mocno do tego półdystansu, do klinczu.
Okej, a jak to jest u ciebie z łączeniem pracy i freak fightów? No bo teraz walczyłeś, jak to było z przygotowaniami, a właśnie służbą w straży?
Wiesz co, na chwilę obecną ja przebywam na rocznym urlopie bezpłatnym w Państwowej Straży Pożarnej i po prostu skupiam się teraz na rozwoju swojej kariery sportowej. No ale jak już się skończy ten urlop, może uda się go przedłużyć, żeby jednak jeszcze wykorzystywać ten swój prime time, wiesz, no. Ja mam w tym roku kończę 35 lat, jeszcze myślę rok, 2 lata, to są takie naprawdę moje mocne lata działania i no i bardzo mocno chcę to wykorzystać. No a później już na spokojnie będę chciał wrócić do służby i dalej przyczyniać się ludziom.
Czyli prowadzić spokojne życie, na razie ciśniesz, później już wiadomka, trzeba trochę odpocząć.
Tak, dokładnie, wiesz, no ja staram się być normalnym człowiekiem, nie robię z siebie nie wiadomo jakiej gwiazdy, nie jestem, wiesz, gościem, który nosi głowę w chmurach. Ja twardo stąpam po ziemi i też, wiesz, no ja tak też dużo takich moich ostatnich sytuacji życiowych, nie, też zmusza mnie do tego, żebym przewartościował sobie swoje życie, żebym po prostu odnalazł siebie na nowo i no i zrobił to wszystko, powiedzmy, tak jak należy. Wiesz, nie zawsze pogoń za rozwojem osobistym, za pieniędzmi, za tym wszystkim, co się dzieje dookoła, że to jest najlepsza droga. Oczywiście, wiesz, no teraz wyciskam życie jak cytrynę, jak najbardziej chcę to robić, nie? Ale też wiem, że w końcu musi przyjść ten moment, żeby odpocząć i skupić się naprawdę już tak mocno na innych wartościach.
I niech to będzie puentą naszej rozmowy. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki. Pozdro.
Trzymaj się.